Kiedy we wrześniu 1939 roku polskie wojsko przegrywało na całej długości frontu, doszło do pewnej decyzji marszałka Rydza Śmigłego, która już wtedy przyniosła wiele kontrowersji. W trakcie bitwy pod Tomaszowem Mazowieckim, pod Piotrkowem Trybunalskim armia Prusy, którą dowodził Stefan Dąb-Biernacki, została rozbita. Generał, dowódca całej armii, porzucił swoje wojsko i udał się do Warszawy. Dla wielu żołnierzy i oficerów była to po prostu ucieczka i dezercja. Mimo wszystko Rydz-Śmigły powierzył temu właśnie generałowi dowództwo całego frontu. Dlaczego, jak do tego doszło? Witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista. Witam dotychczasowych widzów, witam nowe osoby. Zapraszam do lajkowania, do komentowania. Jeśli uważasz, że warto wspierać moją pracę i ten kanał, to zapraszam do takiego wsparcia poprzez postawienie kawy na BuyCoffe. Na tym portalu można to robić bez rejestracji, jednorazowo. Dodatkowo można też wspierać kanał przez Patronite lub bezpośrednio na YouTube, przyciski wesprzyj lub podziękuj. Za każde wsparcie bardzo, bardzo dziękuję. Stefan Dąb-Biernacki zasłużył się Polsce, kiedy to był obecny i dużo walczył o odzyskanie niepodległości i był obecny w tych czasach. Był wiernym poplecznikiem Józefa Piłsudskiego. W 1923 roku, mając 33 lata, został mianowany generałem brygady. Pracował w Generalnym Inspektoracie Sił Zbrojnych, a później piastował funkcję inspektora Armii Wilno. W 1930 roku awansuje na stopień generała dywizji. Mimo zasług w walce o odzyskanie niepodległości, Dąb-Biernacki, podobnie jak wielu innych generałów polskich z tamtego okresu, nie dostrzegało zmian, które zachodzą na polu walki, nie dostrzegało zmian w doktrynie wojennej. Generał Dąb-Biernacki nie interesował się w zasadzie czołgami ani innymi nowymi rodzajami broni. Co więcej, cały czas należał do zwolenników działań pozycyjnych, a nie szybkich walk manewrowych, co pokazywało, że został mocno w tyle o około 20, a nawet może i więcej lat. Mimo tego, jakie miał poglądy, Rydz-Śmigły wyznacza właśnie tego generała na dowódcę armii Prusy, a więc była to armia odwodowa naczelnego wodza, największa i w teorii najsilniejsza. Była to armia, którą Rydz-Śmigły chciał wykorzystać do kontruderzenia na armię niemiecką idącą na Warszawę.
Posiadała 8 dywizji piechoty oraz brygady kawalerii. Jednak trzeba pamiętać, że mobilizacja całej armii została przewidziana dopiero na około 14-15 dzień wojny. Tymczasem polskie wojsko musiało zmierzyć się pod Piotrkowem z armią niemiecką, która szła na Warszawę i z tą armią miała walczyć właśnie armia Prusy. Armia Prusy, która była nieukompletowana, która była cały czas jeszcze w trakcie mobilizacji. Armia Prusy praktycznie była podzielona na dwie części, a te dwie części jednej armii były oddalone od siebie o około 100 kilometrów. Armia była niegotowa do walki, ale również bardzo źle dowodzona przez generała Biernackiego. Są takie zapiski, wspomnienia, że Biernacki nawet sam kierował ruchem swojej armii na skrzyżowaniach, co dla dowódcy armii nie było na pewno zajęciem, które powinien wykonywać. Północne zgrupowanie armii zostało rozbite między 5 a 6 września podczas bitwy pod Piotrkowem Trybunalskim. Jednostki, które ocalały, miały wycofać się za Wisłę. Jednak sam Dąb Biernacki zostawił swoją armię, co więcej przebrał się w ubrania cywilne, przekroczył Wisłę, wrócił do Warszawy, rozmawiał telefonicznie z marszałkiem Rydzem Śmigłym i w tej rozmowie generał Dąb Biernacki obarczył za klęskę swoich żołnierzy. Twierdził, że żołnierze, którzy wtedy walczyli pod Piotrkowem, byli zdemoralizowani i masowo dezerterowali. Oficerowie w sztabie naczelnego wodza byli przekonani, że taka postawa generała Biernackiego zostanie surowo ukarana, jednak tak się nie stało. Marszałek Rydz-Śmigły, naczelny wódz, zdawał sobie sprawę, że polskie wojsko znalazło się w bardzo fatalnej sytuacji. Tak naprawdę, nie wyznaczając wcześniej dowódców grupy armii, czy inaczej mówiąc dowódców frontów, sam utrudnił sobie dowodzenie, ale teraz zaczął reorganizować kwestię dowodzenia polskimi armiami. Zaczęto więc tworzyć fronty, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, były to odpowiedniki grup armii i to miało usprawnić dowodzenie i organizację. Polskie wojsko miało cały czas cofać się w rejony południowo-wschodnie, to słynne przedmoście rumuńskie, żeby tam stawiać Niemcom zorganizowany opór.
11 września Rydz-Śmigły wzywa do Brześcia, tam gdzie przebywał generała Dąb-Biernackiego, ale go wcale nie karze, tylko wręcz jeszcze awansuje, ponieważ to właśnie tego generała, który zostawił swoje wojsko, wyznacza na dowódcę frontu północnego. To był szok i zaskoczenie dla oficerów wokół naczelnego wodza, dla oficerów sztabu. W książce Tomaszów Lubelski 1939 mamy opinię majora Kazimierza Napieralskiego, oficera oddziału trzeciego sztabu naczelnego wodza, który pisał: z chwilą, gdy do naczelnego dowództwa doszła wiadomość o rozgromieniu armii generała Dąb-Biernackiego, nikt nie wiedział, gdzie jest sam generał Dąb-Biernacki, a nadchodzące wiadomości były raczej dla niego niepochlebne i zarzucały mu, że opuścił swoje wojska. Zdziwiło nas, gdy któregoś dnia przyjechał do sztabu generał Dąb-Biernacki i wszyscy spodziewali się dość ostrej rozmowy z naczelnym wodzem. Po około godzinie otrzymałem rozkaz zapoznania z jego nowym zadaniem jako dowódcy grupy armii. Rozkaz wykonałem i zaznajomiłem generała Dąb-Biernackiego z sytuacją i wydanymi wytycznymi. Decyzja o powierzeniu frontu była zupełnie nietrafiona i tą tajemnicę zabrał Rydz-Śmigły do grobu razem z Biernackim. Dlaczego w ogóle taką decyzję wydał? Po pierwsze, generał był skompromitowany, a poza tym mamy też takie przekazy, że Biernacki wykazywał pewne objawy załamania. Generał, który jest w takim stanie, który traci tak wielką armię, czy mógł w ogóle właściwie postrzegać rzeczywistość, która go otacza, właściwie i szybko reagować i dostać jeszcze większy związek do dowodzenia niż wcześniej dowodził? Lepsze światło na to, w jakim stanie był wtedy generał Dąb-Biernacki, może rzucić nam generał Władysław Anders, który pisał we swoich wspomnieniach o Biernackim. Pojechałem do Chełmna, gdzie było dowództwo Dąb-Biernackiego. Z dużym trudem odszukałem go. Był zupełnie załamany. Nie mogłem poznać tego zawsze pewnego siebie i despotycznego oficera. Zaproponowałem mu objęcie dowództwa. Nie chciał przyjąć, tłumacząc mi, że wszystko przepadło. Wysuwał jakieś fantastyczne pomysły akcji na Włodzimierz Wołyński, według których moje wojska musiałyby zrobić 180 km w ciągu kilkunastu godzin. Po ostrej rozmowie odjechałem podrażniony i skazany na własne siły.
No i ta relacja jeszcze większe znaki zapytania daje, co się działo na rozmowie z marszałkiem Rydzem Śmigłym, że Rydz Śmigły zdecydował się na powierzenie frontu północnego generałowi Dąb-Biernackiemu. Jako dowódca tego frontu podejmował przeważnie złe decyzje, a poza tym, kiedy bitwy pod Tomaszowem Lubelskim znowu zakończyły się niepowodzeniem, to po raz kolejny zostawił swoje wojsko, przebrał się w cywilne ubrania i uciekł. Ciekawe jest również to, że Dąb Biernacki podjął decyzję wtedy, żeby rozwiązać dowództwo Frontu Północnego, a to, co zostało z niego, przekazał pod dowództwo generałowi Krukowiczowi Przedrzymirskiemu i to jego obarczył odpowiedzialnością za ewentualną kapitulację. On, tak jak wcześniej wspomniałem, przebrał się w cywilne ubranie i miał przedostać się na Węgry. Dąb Biernacki miał szczęście, ponieważ przebijał się ze swoimi oficerami sztabowymi, podzielił oficerów na grupy po 5 osób i tylko jego piątka dotarła do granicy węgierskiej, ponieważ reszta wpadła w łapy Sowietów. Jeden z oficerów sztabowych Armii Modlin wspominał, że kiedy spostrzegli, że generał Biernacki szykuje się do opuszczenia swojej kwatery, to według tej relacji tego oficera Biernacki przed opuszczeniem stanowiska dowodzenia powiedział: co komu do tego, gdzie ja będę. Jak wiemy, generał Dąb Biernacki później przedostał się na emigrację, ale tam został zdegradowany. Być może akurat w jego wypadku słusznie te oskarżenia, które były, jak wiemy, też oskarżeniami często politycznymi przeciwko sanacji, które kierowała komisja generała Sikorskiego. Dąb Biernacki wtedy i tak próbował jeszcze odgrywać jakąś rolę, a to już w zasadzie przesądziło sprawę tego, czy będzie jeszcze kiedykolwiek mógł być użyty w polskim wojsku. Na pewno decyzja Rydza Śmigłego jest niezrozumiała, jest bardzo kontrowersyjna, a postawa generała Biernackiego również chwały mu nie przynosi i jest jedną z ciemniejszych kart zapisanych podczas kampanii polskiej przez tak wysokiego oficera. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, o postawie i naczelnego wodza w tej kwestii, i generała Biernackiego. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.